Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy cztery koła dolców. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką, wiadomo. Codziennie nowa skrzyneczka, znaczy to nowa, nie nowa, tylko po prostu wszystkie te skrzyneczki z regular case'ów. No i co? Yy, Był workshop, teraz H L T V wers V jeden, czyli wersja pierwsza, za trzy dolce. Ale zanim przejdziemy, standardowo plusik, wpisuj kodzik ASAX, wtedy macie plus dwadzieścia procent na doładowanie i jeden bonus powitalny. Yy, jednodolarowy bonus powitalny. Możecie płacić kartą, skinami, gift cardy, krypto, Blik, Trustly i Skrill. Są darmowe case'y, Discordowa, Steamowska skrzynka, bonus case'y, no i Woodcase'ik, pierwsza levelowa skrzynka za darmo, co dwadzieścia cztery godziny do odebrania. Także co, let's go. H L T V, cyk. I tutaj, no tylko te fejdziki. No dobra, lecimy. No i od razu na dzień dobry fejdy, spoko. Kolejne fejdy. Kolejne fejdy. I następne fejdy, okej. Dobra, leci jak cholera. Come on. Jeszcze posyp. Hmm. Dobra. Ta skrzynka jest dosyć tania na Jokerze. Także można spamić. Fajnie, przyjemnie. No i wychodzimy na plus. Jak na razie jesteśmy na plusie. Fajnym. Spadamy w dół. No i kolejne fejdy. No come on, sypnij. Co jest? Oj. Oj, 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 coś jest nie tak, ewidentnie. O, dobra, mamy fejdy. Spadamy. Dobra, fejdy. Kolejne fejdy. Oj, słabo. Słabo. No nic, idziemy na case battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment!
We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Cyk, Case Battle'a, e, H L T Joker pięćdziesiąt, cyk, trzech i let's go. I lecimy. Jakoś yy, nie oczekuję dużej wygranej tutaj, ale może, może siądzie fajnie. No, co tu dużo mówić. dziesięć skrzynek, jedna kosa. Słabo, słabo. Myślałem, że więcej poleci. A tu guzik.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
No tutaj, co tu dużo mówić.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
O, dobra.
I love everything.
Kolejne kosy sypły. Eee, trzy kosy.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Tak, trzy kosy i już zwrota jest. Praktycznie.
Hush.
Ja teraz muszę zdobyć dwie, żeby wyjść na prowadzenie. I coś tak przeczuwam, że mi nie sypnie.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe.
Połowa skrzynek za nami. Dalej. O, kosa w końcu. W końcu jedna.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Chociaż ta jedna. <laughs> Dobra, jeszcze jedna, niech sypnie i będzie git.
Some days I feel skinnier than all the other days.
Albo dwie.
Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Najlepiej jakby dwie.
I love everything.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
No come on, sypnij mi jeszcze, proszę cię. No to jest jakiś żart.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
No, <laughs> przeleciała.
Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen.
Ostatnie dziesięć skrzynek.
Hear the children sing aloud.
No i kosa oczywiście dla bota, nie dla mnie.
It's music till the wick burns out.
Guzik dla mnie.
Just wanna be carefree lately, yeah.
No come on.
Just kicking up daisies, got one too many quarters in my pockets, counting like the four-leaf clovers in
No proszę cię. Nie, dobra, ja już widzę, że chyba nie.
tied laces, yeah. Just tripping on daydreams, got dirty little lullabies playing on repeat.
Nie za bardzo siądzie.
Might as well just ride around the nursery and count sheep.
No i guzik. Dwa koła zgarnął bot. Dwa i pół. No nic. To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.